Na początku należy skonfigurować program w celu rozpoczęcia pracy. Zaczynamy od wybrania opcji Ustawienia ogólne z menu Konfiguracja. W oknie ustawień ogólnych mamy dostępne cztery zakładki. Na zakładce Dane firmy określamy podstawowe dane firmy, które będą widoczne w oknie głównym modułu Księgi Handlowej oraz w nagłówkach wszystkich raportów uruchamianych z programu. Zakładka Dokumenty służy do konfiguracji numeracji oraz wzorców wydruku dokumentów mogących powstać w module Księgi Handlowej, jak choćby dokumenty kasowe. Zakładka Parametry pozwala skonfigurować zachowanie się systemu podczas codziennej pracy, co pozwala dopasować działanie modułu do prowadzonej przez nas działalności gospodarczej. Konfiguracja tych parametrów nie jest wymagana, ponieważ posiada już ustawienia domyślne, tak więc można się nią zająć w późniejszym czasie. Kolejnym elementem konfiguracji jest ustawienie danych firmy do deklaracji. Opcja ta pozwala wpisać dane w taki sposób, jak umieszczone zostaną w późniejszym czasie na deklaracjach generowanych z modułu Księgi Handlowej. Dane te mogą się troszkę różnić w zależności, czy zaznaczony mamy znacznik osoba fizyczna. Jeżeli znacznik jest odznaczony, to wpisujemy nazwę firmy i REGON. W przeciwnym przypadku jest to nazwisko, imię, data urodzenia i PESEL. Pozostałe dane adresowe są identyczne w obu przypadkach.